Księga Joba, rozdział 9, część 2.
Choćbym i miał słuszność, to moje własne usta potępiłyby mnie. A choćbym i był niewinny, to i tak uznałby mnie za winnego.
Job rozumiał, że być niewinnym i prawym w oczach ludzi i według ludzkiego prawa, a być sprawiedliwym w oczach Boga według jego norm, to są dwie różne sprawy. To, że nie zrobił nic, co w oczach ludzi zasługiwałoby na taką karę, nie znaczy, że mógłby mieć pretensje do Boga.
Jestem niewinny. Nie dbam o siebie, gardzę swoim życiem.
Ten tekst jest źle przetłumaczony. Job pyta się, czy jest niewinny i mówi, że nie zna samego siebie i pogardza swoim życiem. Zdawał sobie sprawę, że jest ono marne w oczach Boga, pomimo tego, że tak dobrze wypadał w porównaniu z innymi.
Wszystko mi jedno, dlatego mówię, On gubi zarówno niewinnych, jak winnych.
To raczej należałoby przetłumaczyć na jedno wychodzi. Job stwierdza, że zarówno winni, jak i niewinni giną.
Gdy bicz nagle zabija, on szydzi z rozpaczy niewinnych.
To słowo, które tutaj jest przetłumaczone jako bicz, należałoby raczej przetłumaczyć jako plaga. Chodzi o jakąś klęskę żywiołową, która dotyka zarówno tych, którzy są winni, jak i niewinni.
Gdy ziemia wydana jest w ręce bezbożnika, on zakrywa oblicze jej sędziów, a jeżeli nie on, któż to czyni?
Job też zwraca uwagę na to, że często bywa tak, że ludzie bezbożni i źli sprawują władzę i Bóg musi na to pozwalać, bo jest wszechmocny. Mógłby temu zapobiec, gdyby chciał.
Ale dni moje były szybsze niż goniec, uciekły, nie widziały nic dobrego.
To lepiej by było przetłumaczyć: teraz dni moje były szybsze. Job nie zapomina o tym, że kiedyś przeżył wiele dobrego, ale teraz przeżywa czas, w którym nie doświadcza niczego dobrego.
Przemknęły jak łodzie z trzciny, jak orzeł, który się rzuca na żer.
Te dni udręki mijają szybko.
Gdy pomyślę, zapomnę o mojej skardze, odmienię swój wygląd i będę pogodny, wtedy drżę przed wszystkimi moimi cierpieniami, bo wiem, że nie uznasz mnie za niewinnego.
Job jakoś próbował się pozbierać w tych swoich cierpieniach, próbował być dobrej myśli, ale czuł, że nie może liczyć na to, że Bóg odmieni jego los i to mu odbierało nadzieję.
Jeżeli więc ja i tak mam być grzeszny, to po co mam jeszcze na próżno się wysilać? Choćbym się umył wodą ze śniegu i oczyściłbym ługiem moje ręce, to i tak pogrążyłbyś mnie w nieczystym dole i brzydziłyby się mną moje szaty.
Job rozumiał, jakie są normy Boga, co znaczy jego doskonałość. Wiedział, że pomimo wszystkich swoich dobrych uczynków i dobrych cech nie dorasta do tych wymagań i zadaje pytanie, po co w takim razie wysilał się i wysila, żeby zadowolić Boga, skoro jest to niemożliwe. I być może właśnie z tego powodu, że nie zadowala Boga, cierpi.
Bo On nie jest człowiekiem jak ja, żebym mógł mu odpowiedzieć i żebyśmy mogli stanąć razem przed sądem. Nie ma między nami rozjemcy, który mógłby na nas obu położyć swoją rękę.
Znowu Job wraca do tego, że nie może rozmawiać z Bogiem jak równy z równym i nie ma żadnej wyższej instancji, do której mógłby się odwołać od wyroku Boga.
Niech tylko zdejmie ze mnie swoją rózgę i niech mnie nie straszy jego groza. A wtedy będę mówił bez bojaźni, bo nie jestem taki, za jakiego uchodzę.
Job bał się przyszłości, doświadczył strasznego losu i przeczuwał, że to nie jest koniec. Chciał jakiegoś znaku, że już nie będzie przechodził przez takie straszne doświadczenia. Wtedy mógłby się poczuć bezpiecznie, mógłby się nie bać. Wiedział, że przyjaciele uznali go za kogoś, kto popełnił w ukryciu jakiś straszny grzech i nie chce się do tego przyznać. I jeszcze raz zapewnił ich, że nie jest takim, jakim im się wydaje.
Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma do Ciebie lgnie, Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę.
Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma do Ciebie lgnie. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę. Tyś mą siłą, Tyś tarczą jest, na Tobie tylko polegać chcę. Tyś pragnieniem mojego serca Ciebie, Panie, wielbić chcę.